Witam serdecznie na moim kanale. Od razu Was przepraszam za sztuczne światło, ale bardzo szybko robi się mrok. Dni się skracają, dni uciekają, coraz bliżej końca roku. Musa yunnanensis. Banan, którego zawsze chciałem mieć i nie udawało mi się. Pierwszy, który przyszedł, od razu zakwitł. Co się okazało, była to Velutina. Drugi przyszedł przelany, od razu zgnił. Stąd nazwa filmu do 3 razy sztuka. Cechy charakterystyczne: długie zielone liście, pod spodem delikatnie wybarwiony jak basio, czerwona żyłka, no i siwy pień, siwy nalot na pniu. Bananka dostałem od Maćka, którego serdecznie pozdrawiam. Była to wymiana, dostał ode mnie Atia Black i Velutinę kiedyś tam na wiosnę. Oczywiście dostanie coś jeszcze ode mnie, bo banan jest tego wart. Właśnie polecam Wam taką wymianę między sobą. Bardzo szybko można wzbogacić kolekcję. Sadzonka za sadzonkę albo dwie sadzonki za sadzonkę. Tak jak pokażę Wam tutaj przykład wymiany z Witkiem. Banan przywieziony z Malezji. Ten młody listek, jak tydzień temu dostałem go. Był taki malutki, już widać, podskoczył fajnie, już zaczyna się rozwijać. Witek pewnie też zadowolony z wymiany. Ja jestem zadowolony. Musa yunnanensis jest 28 odmianą w mojej kolekcji. Jutro przyjedzie kolejny, 29, blisko 30, co nie? Myślę, że się uda. Bardzo liczę na nasiona z Pensylwanii, z USA. Musa sikkimensis Bengal Tiger. Są posiane 4 dni temu. Stoją w cieple. Zobaczymy, czy wyjdą. Także tak wygląda Musa yunnanensis, którego zawsze chciałem mieć, zawsze. Spoko banana. To tyle. Jutro kolejny film o nowej odmianie. A co przyjdzie? A to przyjdzie moja perełka. To będzie perełka w mojej kolekcji. Ale o nim jutro. Pozdrawiam. Do jutra. Cześć.